Jak nakazuje prastary obyczaj o rękę tej pięknej dziewicy, ubiegać się będą jedynie pierworodni. Łucznicy na stanowiska! O, no, łucznicy na ten, I oby każda strzała odnalazła swój cel. Cześć, No... Wolałby pewnie, żeby to był rzut młotem. I kumatłem siokami. Mam Mamko, mamko! Rzuca dobrze. I plereskę ma utrefioną włoską rzeszał. Fergus. Dlaczego? No, <ścoughs> Oj, zepsułem. Ja nie mogę. Oja młody! Przejrzyj się! Nie, no to w sumie świetnie. Co, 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 To ja jestem Merida. I będę się ubiegać o prawo do własnej ręki. Co ona wyczynia? Merida! Do diabła z tą oh. Merida, uspokój się! Ani mi się wasz wystrzelić jeszcze raz! Merida, zakazuję ci. Rida Waleczna W kinach latem 2012.